Klaudia, pierwszy mecz w walce o piąte miejsce, pierwsze zwycięstwo. Jak się grało z Targową Górką?
Grało się bardzo dobrze, kombinowały dziewczyny. Widziałyśmy trochę takich zagrań a la plażówkowych, ale szybko ogarnęłyśmy, co musimy zrobić, żeby wybronić te piłki i wydaje mi się, że szło nam bardzo dobrze.
Mało brakowało do tiebreaka, prawda?
Tak, tak. My, jak już było widać przy ostatnim meczu, lubimy trochę emocji i tiebreaków, ale na szczęście tym razem udało się bez.
Czy ta walka o piąte miejsce to był cel przedsezonowy, czy liczyliście na więcej?
No, liczyłyśmy oczywiście na więcej, ale niestety się nie udało. Ale teraz już mówimy, że na pewno to piąte miejsce to jest minimum.
Czy ten skład, który teraz macie, on zostaje na przyszły sezon? Zamierzacie się utrzymać, bo całkiem fajny kolektyw taki tworzycie.
Staramy się raczej utrzymać i zostać tym składem, którym jesteśmy, no bo już coraz lepiej się zgrywamy i mamy nadzieję, że właśnie jak najwięcej dziewczyn zostanie i będzie grało dalej.
Ile wy razy w tygodniu trenujecie?
3 razy w tygodniu.
Czy wszystkie te dziewczyny to są w większości klasa pracująca, czy też są jeszcze uczennice?
Są i głównie chyba raczej jesteśmy wszystkie studentki. No, 3 dziewczyny powiedzmy, że już pracują tak bez studiów, już skończyły studia.
Daje się pogodzić praca, studia i treningi?
Mi jak na razie się udaje, więc wydaje mi się, że da radę poradzić studia i treningi i pracę, <laughs> chociaż jest to wymagające.
Okej, dzisiaj gratuluję serdecznie, ale ja z tobą jeszcze chciałam porozmawiać odnośnie treningów grup mniej lub bardziej amatorskich, bo czy ty też zauważyłaś, że jest coraz większe ssanie w Poznaniu, być może w całej Polsce też, na to, żeby wynajmować halę i ćwiczyć sobie pod okiem trenera?
Tak, nawet jak zaczęliśmy treningi, bo prowadzę z moim narzeczonym treningi dla grup amatorskich i dla dziewczyn, i dla drużyn, i dla drużyn męskich również. I coraz więcej się osób też do nas zgłasza, które chcą, żebyśmy poprowadzili treningi, bo chcą nie tylko grać, ale też się nauczyć czegoś więcej.
Jaki to jest poziom tych grup, które prowadzicie?
Poziom jest bardzo zróżnicowany, ponieważ prowadzimy grupy, które dopiero się uczą prawidłowo odbić, ale też są grupy, które no, głównie Które prowadzimy drużyny, to są drużyny w Lalsie lub jakichś odrębnych ligach amatorskich. No i tam już wiadomo, na ustawienia i po prostu jakieś dodatkowe treningi prowadzimy im z obrony czy tam z przyjęcia, jak prawidłowo się ustawiać.
A te grupy początkujące, to jakie one są wiekowo?
Wiekowo mamy bardzo zróżnicowane, bo najmłodsze zawodniczki, które przychodzą na trening, to mają 16 lat, a najstarsze 45-50 powiedzmy.
Co może być powodem, że takie starsze osoby w kwiecie wieku chcą się jeszcze uczyć odbijać?
Sport też się robi coraz bardziej popularny, no i wiadomo, że jest mało zajęć takich dla osób starszych, które mogą sobie jeszcze coś poćwiczyć dodatkowo, a jednak jest to ciekawy sport, który jest bardzo powszechny u nas w Polsce i wydaje mi się, że to też wciąga te osoby starsze, żeby sobie poćwiczyć coś więcej niż siedzieć w domu.
Po jakim czasie widzisz jakieś postępy u tych osób, które przychodzą i ledwo rzucają piłkę, aż do momentu, kiedy poprawnie odbiją?
Zależy też, co będziemy ćwiczyć, no bo wiadomo, że nauka odbicia górą będzie o wiele krótsza niż powiedzmy zagrywki, która już wymaga trochę od zawodnika, ale no odbicie górą, no to powiedzmy, że po kilku treningach już coraz lepiej to wygląda.
A czy te zespoły, które trenujecie, które grają w ligach amatorskich, to czy też jeździcie z nimi na mecze jako trenerzy i stoicie z boku?
Tak, w Lalsie staramy się ze swoimi drużynami za każdym razem być i wspierać ich i mówić, co można poprawić i jak zagrać, ale też jak są jakieś wyjazdy turniejowe dalsze, to też staram się właśnie pojechać z naszymi drużynami, żeby ich wspierać.
Masz z tego fan?
Zdecydowanie mam. <laughs>
To oby tak zostało. Dzięki bardzo.
Dziękuję.
Pani trener, nie udało się wygrać meczu z Murowaną Gośliną. Ale jak pani ocenia ten mecz?
No powiem tak, no nie zagraliśmy tak jak powinniśmy, ale były naprawdę fajne momenty i po obu stronach i myślę, że kibice tutaj byli zadowoleni, bo były naprawdę długie wymiany akcji. Dziewczyny biegały tutaj po ścianach, po ludziach, więc myślę, że to naprawdę fajnie się oglądało. Niewiele zabrakło, no i cóż, no wracamy do siebie i tam postaramy się wyciągnąć zwycięstwo i zgarnąć to piąte miejsce.
A czy wy mieliście jakieś cele przed tym sezonem?
Tak. No mieliśmy cele, których nie udało nam się osiągnąć. Mieliśmy cele, żeby być w czwórce, ponieważ dziewczyny już kilka lat grały właśnie o te miejsca niższe. Tego celu nie udało się osiągnąć, ale no taki nasz drugi cel jest taki, żeby mieć w tym sezonie lepszy wynik niż w poprzednich sezonach, czyli to piąte miejsce jest dla nas bardzo, bardzo ważne.
A co to są za dziewczyny? Skąd wy się wzięliście? Czy to są dziewczyny z jednej szkoły, czy z jednej miejscowości, czy nie wyglądają raczej na weteranki, które kiedyś grały i po latach chcą wrócić na parkiet?
Nie, nie. To są dziewczyny, połowa zespołu jest jakby, no taki trzon zespołu jest z Wrześni. Część dziewczyn też tutaj przyjezdnych, które też się we Wrześni zaklimatyzowały, dołączyła w tym roku do zespołu, więc jest to tak naprawdę nowy zespół. Chociaż no, ma te zawodniczki, które od lat tutaj grają. No i część dziewczyn z Poznania, więc to są dziewczyny, które gdzieś tam grały ze sobą w juniorce we Wrześni w dużej mierze. I część właśnie dziewczyn, które przyjechały, dziewczyny też znały się wcześniej, więc tak się złożyło ten nasz zespół.
Przyjechaliście tylko w ósemkę. Czy to jest tak wąska kadra w waszym zespole, czy też jakieś inne powody, że tak wąsko przyjechaliście?
Wręcz przeciwnie, u nas jakby zespół jest no, 14-osobowy, więc mamy dość bogatą kadrę, ale pokonały nas no, uczelnie. Są teraz egzaminy, więc niektóre dziewczyny studiują też w weekendy i niestety musiały zostać na egzaminach. No troszkę też kontuzje, ale myślę, że ten skład, którym przyjechaliśmy, to jest taki nasz optymalny raczej skład. Oczywiście jakby osłabiony tym, że mało zmienniczek, więc w takich momentach trudnych, kiedy przegrywamy, no to wiadomo, że jest to osłabienie, ale to też był nasz taki optymalny skład, w którym większość sezonu się z nieznacznymi zmianami prezentowałyśmy.
Czy Milesza Targowa Górka planuje rozwijać się w kierunku grup, nie wiem, młodzieżowych, czy raczej jesteście trzecia liga, po to macie sobie sprawiać fan, grać i zdobywać jak najlepsze miejsca?
Tak. W Mileszy bardzo aktywnie wspiera się tą siatkówkę, mimo tego, że jest to mała miejscowość, to właśnie już w przyszłym roku startuje pierwszy zespół młodziczek, który będzie, więc mogę to ogłosić chyba jako <laughs> pierwsza osoba, że pierwszy zespół młodziczek wystartuje w rozgrywkach młodzieżowych. No i te zespoły młodzieżowe sukcesywnie będziemy na pewno budować i wiadomo, że od czegoś trzeba zacząć, także już zaczynamy w tym sezonie. Takie zespoły młodzieżowe u nas były, ale były to nie na tyle liczne zespoły, żeby utworzyć poszczególne grupy wiekowe, a teraz już jest dzięki temu, że dziewczyny też grają, więc jest więcej chętnych, dlatego taki zespół się pojawi w rozgrywkach młodzieżowych.
Widzę, że macie sporo sponsorów. Jak sobie dobieracie ich? Bo często kluby narzekają, że na brak pieniędzy, a wy tutaj się całkiem fajnie rozwijacie.
Myślę, że to jest też zasługa właśnie naszego zarządu, który jest dość, jakby to jest też dość młody zespół, któremu się chce, który ciągle szuka nawet na przyszły sezon już aktywnie gdzieś tam wypisują kontakty i będą się kontaktować, więc po prostu bardzo aktywnie jakby w tym uczestniczą.
No jest też takie grono, niby mała miejscowość, ale jednak właśnie tych spółek czy firm, które wokół właśnie tej miejscowości nie mają super dużego wyboru do wspierania różnych inicjatyw i myślę, że to też jakby tutaj spełnia taką ważną, ważną rolę.
No i mnóstwo kibiców za wami jeździ. Czy tak na każdy mecz?
Tak, no na naszych meczach, znaczy zwłaszcza u nas jest jakby sporo, sporo kibiców, bo też właśnie mała miejscowość, ale jest bardzo, bardzo dużo kibiców, patrząc na to, jak jeździmy sobie tutaj, a zwłaszcza, że ja tutaj w Wielkopolsce jestem dość nowa, więc widzę tą różnicę, że niekiedy po prostu nie ma nikogo na sali, niekiedy jest bardzo dużo osób, więc u nas jest tak po środku, że zawsze ci kibice są. No mamy taką grupę zagorzałych kibiców drużyny, także to jest też fajne.
Dziękuję bardzo w takim razie i życzę jak najlepszych sukcesów i w tym, i w tym przyszłym sezonie.
Dziękuję. Do zobaczenia.
Dzięki.